Cześć, witaj. Nagrywam Ci odpowiedź na pytanie, które dostałam, dotarło do nas. I to pytanie brzmi, jak radzicie sobie z tematem niezjedzonego posiłku, a co za tym idzie uczucia głodu i złości? I był już taki odcinek, kiedy trochę mówiłam na ten temat, ale może tutaj troszeczkę od innej strony jeszcze podejdę do tego pytania. Jak radzimy sobie z tematem niezjedzonego posiłku? Jeżdżą z nami różne dzieci, różne osoby, różni uczestnicy i oczywiście ten wątek jakichś takich upodobań, konsystencji pokarmów jest nam nieobcy, w sensie lubię połączenia czegoś z czymś, nie lubię połączeń czegoś z czymś. Staramy się każdy posiłek od tej strony zaopiekować, żeby dziecko nie miało takiego dyskomfortu, że nawet jeśli to jest dla taki rodzaj, jest dla niego jakimś wyzwaniem, to staramy się po prostu na stole ustawiać różne rzeczy w różnych półmiskach, miseczkach, tak żeby mogło sobie brać te rzeczy, które są dla niego przyciągające, na które ma ochotę, tak? Natomiast sam taki, bo w tym pytaniu czuję jakiś taki rodzaj buntu. Jak radzicie sobie z tematem niezjedzonego posiłku? No jeżeli dziecko podejmuje decyzję, że nie będzie jadło posiłku, no to siłą rzeczy nie jesteśmy w stanie zrobić nic, żeby ten posiłek został zjedzony. I nie jeżdżą z nami małe dzieci. Najmłodszy uczestnik, który z nami wyjeżdżał poza naszymi prywatnymi dziećmi, bo Hela miała 8 miesięcy, jak była na pierwszym swoim wyjeździe, to jeżdżą z nami dzieci od 6 roku życia. Tutaj pojawia się chęć, a może mniejsze obawy u rodzica, żeby wypuścić dziecko w świat. W związku z tym to był taki najmłodszy nasz uczestnik. I teraz to jest kwestia wyboru. Jeżeli dziecko wybiera, że nie je tego posiłku, to my go do tego posiłku nie zmusimy i na pewno nie idziemy też w tą stronę. Szanujemy decyzję, taka jest, w związku z tym odpuszczamy dystans czasu między każdym posiłkiem u nas nie jest zbyt duży. Mamy 3 posiłki, jakieś 2 przegryzki zazwyczaj, które się pojawiają, czyli śniadanie, obiad i kolacja, drugie śniadanie i jakiś podwieczorek. I wytrzymanie między tymi posiłkami jest absolutnie rzeczą taką do wykonania. Jeżeli nie zjadł śniadania, to pewnie zje obiad, jeżeli będzie miał na to ochotę. Jeżeli nie zje obiadu, to pewnie zje kolację, jeżeli będzie miał na to ochotę. Natomiast jeśli dziecko za każdym razem podchodzi do tematu, że odmawia posiłku, to my to po prostu obserwujemy. I powiem Ci, że mamy takie dzieci, które potrafią 3 dni trzymać nas na dystans. To jest taki nasz uczestnik, który jeździ z nami od bardzo długiego czasu. On się najada emocjami związanymi z takim czasem okołowyjazdowym, czyli trochę przed wyjazdem z nami, a trochę w trakcie. I nie jest w stanie po prostu jeść, ale znamy się na tyle, że wiemy, że ten głód się pojawi i że zacznie jeść, to tylko kwestia po prostu czasu. Najważniejsze, że pije i tą sytuację zna i rodzic, i znamy my. Natomiast w sytuacji takiej, kiedy dziecko odmawia i odmawia śniadania, i odmawia obiadu, i odmawia kolacji, to my to obserwujemy przez następny dzień i jeżeli widzimy, że za tym idzie spadek energii, jakiejś takiej mocy swojej, że dziecko jest nieswoje i jakieś takie nie umie sobie poradzić, nie wie, jak wejść w tą grupę, nie umie się odnaleźć, zawsze jesteśmy w kontakcie z rodzicem. Bo to może być sygnał mówiący o różnych rzeczach. Niedobrze się tutaj czuję. Nie chcę tu być. Nie mieliśmy takiej sytuacji jeszcze, ale taka jest mój tok myślenia. Takie sytuacje, które się zdarzały nam, to to, że dziecko odmawiało śniadania, ale jadło obiad, bo już było po prostu bardzo głodne. Jeżeli odmawiało obiadu, to jadło kolację, bo było bardzo głodne. Bo nie znam jeszcze takiego dziecka, które same z siebie odmawiałoby jedzenia, żeby sobie zaszkodzić. Także ten kawałek tutaj tak wygląda z naszej strony. Kiedy jesteśmy grupą i kiedy jesteśmy w toku pracy grupy, to nie sprawdza nam się podejście, nie zjadłeś obiadu, weź sobie coś z lodówki. Bo to pokazuje ogromny chaos, który jest do uporządkowania we wnętrzu. Są takie osobowości wśród nas, które potrzebują uporządkowania, dla których uporządkowanie rytmu i regularności jest kluczowe. A rytm i regularność dotyczy całego dnia, również i posiłków. Rytm i regularność dla części osób z nas to jest wyzwanie na całe życie. I jeżeli mam przed sobą dziecko, po którym widzę, że to jest wyzwanie na jego całe życie, to pierwszą kluczową rzeczą jest to nauczenie go tego rytmu i regularności, tego, że teraz jest pora posiłku, a teraz jest pora przerwy od posiłku.
Być może tobie w domu się sprawdza taka właśnie otwarta lodówka, czyli weź sobie co tam chcesz. Na wyjazdach w grupie z dziećmi to się nigdy nie sprawdza, bo wtedy nasz plan po prostu by nie istniał, on by nie działał, nie moglibyśmy zrobić tak wielu rzeczy, jakie robimy, dzieci by nie doświadczały tych rzeczy, których doświadczają i też nie byłoby takich efektów, które widzimy my i które widzą rodzice po powrotach dzieci z nami. Także przy jednym dziecku sprawdza się coś innego, przy grupach po prostu sprawdzi się inne, nam się sprawdza inne podejście. Jeśli chodzi o kuchenne jakieś rzeczy, czyli takie weekendowe wyjazdy, to my zawsze jesteśmy otwarci na propozycje uczestników, którzy jeżdżą na te wyjazdy, czyli jeżeli oni mają w głowie, że bardzo chętnie zrobiliby, ugotowaliby coś tam, to my całym sercem jesteśmy za. To jak tylko ta informacja dociera do nas, a mamy takie produkty gdzieś w swoim zasięgu, w domu, albo szybko możemy po nie wyskoczyć, ba, jeszcze po prostu tutaj inicjatywę przejmie ta osoba, to bardzo chętnie oddajemy ten kawałek w ręce uczestników i całym sercem kibicujemy, i ich wspieramy i pomagamy im wykonać po prostu tą dany przepis, dane danie, bo dla nas najważniejsza jest motywacja wewnętrzna dziecka. Nieważne, że się umówiliśmy na żurek. Pamiętam taki wyjazd, kiedy w ramach drugiego śniadania, to był wyjazd wakacyjny, jedna osoba wymyśliła, że ona zrobi przyjęcie jakieś. I w pierwszym odruchu tak się zastanowiłam, było jakie przyjęcie, po prostu to tylko trzeba wyjąć, nie wiem, chyba byliśmy umówieni na jakiś owoc, pokrojenie arbuza czy jakiś jabłek, a ona mi przedstawiła swoją wizję, jak to ma wyglądać. I ten pierwszy odruch taki hamujący zatrzymałam w sobie i poszłam za tym pomysłem i ten pomysł uruchomił lawinę fajnych rzeczy, które się wydarzyły później, bo ta osoba zrobiła dla wszystkich coś do picia, dla wszystkich pojawiło się jakieś picie, pojawiło się nakrycie stołów, pojawiły się w ogóle stoły, trzeba było przenieść skądś stoły. Zaangażowała w tą sytuację prawie całą grupę.
I było i jedzenie, i picie przy okazji, i fajna atmosfera, bo oni się przy tym super bawili. Było dużo kontaktów takich społecznych, które my mogliśmy tylko w bardzo fajny sposób pokierować, wspomóc ich, trochę poprowadzić tak od takiej strony takiego cieniowania. I same plusy naprawdę się tam wydarzyły. Przyjęcie, które w mojej pamięci zostanie na bardzo długi czas, bo też pokazało mi taki mój kawałek otwartości właśnie na taką inicjatywę grupy. Kiedy jest motywacja wewnętrzna w dziecku, to naprawdę dzieją się cuda. Kiedy jest niehamowana, to te dzieci się otwierają. To uczestnik, którego to dotyczy, się otwiera w cudowny sposób. Owszem, to zajmuje czas, to zajmuje energię, to zajmuje przestrzeń. Ja mogę sobie na to pozwolić na wyjeździe, my możemy sobie na to pozwolić na wyjeździe, bo właśnie ku temu jest ten wyjazd. Natomiast ty w domu możesz mieć z tym problem, bo no, trzeba się liczyć z tym, że będzie dużo więcej bałaganu, będzie porozlewane, będzie poznoszonych mnóstwo różnych rzeczy i to jest kwestia przeliczenia sobie tego, co jest plusem dla ciebie, co dla ciebie jest warte, bardziej wartościowe. Dla mnie, jak sobie ustawię na szali bałagan i to, że to będzie trzeba później posprzątać i to wszystko, co się zadzieje wokół tego, a tą radość stworzenia, z działania, to zawsze wybiorę radość stworzenia i działania. A to wszystko później dookoła to jest kwestia też tylko do zaaranżowania i do poprowadzenia. I dziecko też w to fajnie wejdzie, jak w to posprzątanie, w to ułożenie tego, powrót na miejsce tych wszystkich rzeczy, które trzeba będzie powrócił i zrobi to z dużo większą przyjemnością, bo ta radość stworzenia była czymś fajnym dla niego. To tyle, jeśli chodzi o... A nie, bo tutaj jedną część, jak radzicie sobie z tematem niezjedzonego posiłku. No, uczucie głodu i złości, ono się pojawia ja widzę jednego typu osobowości, właśnie, którą być może ma to konkretne dziecko, o którym tutaj pisze rodzic. I no i ono jest, ale no tak jak powiedziałam, jeżeli to Jest uczucie głodu, odcinek czasu między posiłkami jest 3-4 godzinnym, to absolutnie spokojnie dziecko wytrzyma ten czas. A przy pierwszej takiej próbie uczenia, <clears throat> przepraszam, takiej przyczyny skutku, to może być trudne, ta sytuacja, udźwignięcie tego, ale przy każdej kolejnej na pewno będzie łatwiejsze i dziecko też się uczy takiej regularności po prostu. Czyli dla mnie sprawy kluczowej. Tyle w odpowiedzi na to pytanie. Dziękuję za nie.